Pięknie słoneczny dzień, prawda? To tylko chmurki. O nie! Zaraz będzie burza. Dzieciaczki, wracamy do domu. Berry, Chili, chcecie jeszcze się pobawić? Sunny, chcesz do domu? Berry, Chili, nie boicie się burzy? Dzieciaczki, nie jest bezpiecznie bawić się podczas burzy. Dzieciaczki, uważajcie na wodę! Chili, nie, to niebezpieczne. Nigdy nie wchodźcie do wody podczas burzy. Okej, pora poszukać schronienia. Dzieciaczki, nie! Pod drzewami jest też niebezpiecznie. W drzewo może uderzyć piorun. A gdzie jest Berry? Berry! Uff, tutaj jesteś. Dzieciaczki, pomóżcie! Chili, chcesz, żeby Sunny poszła z tobą? Nie bój się, odwagi! Dobra robota, dzieciaczki. Zawsze trzeba być pomocnym. Dzieciaczki, Kari zajmie się wami. W końcu są bezpieczne. Mniam, mniam, do dna, dzieciaczki. Kiedy zbliża się burza, zawsze szybciutko jedźcie do domu.